Jedzie chłopak z dziewczyną samochodem. Mówi do niej, czy jak rozpędzi go do stu siedemdziesięciu na godzinę, to czy ona rozbierze się do naga. Dziewczyna się zgodziła. Gdy pojazd osiągnął wyznaczoną prędkość, ona się rozebrała do naga, a chłopak tak się zapatrzył na dziewczynę, że stracił panowanie nad kierownicą i uderzył w drzewo. Cudem przeżyli, ale chłopak się zaklinował. Gdy wyszła dziewczyna, była zupełnie naga, a do zakrycia miejsca intymnego miała tylko but chłopaka. Pobiegła po pomoc na stację paliw, gdzie spotkała dwóch pracowników, rzecze do nich: Panowie, musicie mi pomóc, bo mój chłopak uwiązł. A oni jej odpowiadają: Proszę pani, bardzo chętnie, ale jak on tam głęboko utknął, to my już nie pomożemy. Rozbił się samolot na bezludnej wyspie i przeżył tylko mężczyzna, owca i pies. Gdy mężczyzna dobierał się do owcy, to pies strasznie warczał. Pewnego razu zobaczył tratwę, a na niej piękną kobietę. Uratował ją, a ona mówi do niego: Za to, że mnie uratowałeś, to spełnię twoje każde życzenie. A on rzecze do niej: Dobrze, potrzymaj mi psa. Pewien facet miał problemy z żoną w parametrach seksualnych. Przychodzi do seksuologa i mówi: Panie doktorze, mam taki problem, bo kiedy bzykam się z żoną, to ona nie wydaje żadnego dźwięku, nawet nie krzyczy. Proszę pana, to ja mam takie rozwiązanie. Niech pan zadzwoni do agencji i zamówi striptizera z najdłuższym interesem i po prostu podczas seksu niech on panu tańczy przed łóżkiem, to na pewno pomoże. Facet podziękował i wyszedł. Po czym zadzwonił do agencji i zamówił striptizera na wieczorną porę. Jest wieczór, striptizer już tańczy przed łóżkiem, a facet bzyka żonę. Ale nic to nie pomaga, bo żona leży i tak nie wydaje żadnego dźwięku. W pewnym momencie facet mówi do striptizera: Słuchaj kolego, zamienimy się rolami. Ty będziesz bzykał moją żonę, a ja będę tańczył przed łóżkiem. Po czym striptizer wskoczył do łóżka, bzyka żonę, a ona wrzeszczy, krzyczy w niebo głosy z podniecenia. A facet tańczy przed łóżkiem i mówi: No widzisz? Tak się kurwa tańczy! Facet podjeżdża Porsche na stację paliw z piękną blondynką i strusiem. Pracownik obsługi podchodzi i mówi: Proszę pana, ja wszystko rozumiem, ale o co chodzi z tym strusiem w samochodzie? A facet odpowiada: To wyglądało tak. Złapałem złotą rybkę, a ona mówi do mnie: puść mnie, a spełnię twoje trzy życzenia. To ja mówię: pierwsze, to chcę mieć Porsche. Bach! I mam Porsche. Drugie, to chcę mieć piękną blondynkę. Bach! I mam piękną blondynkę. A po trzecie mówię do niej, że chcę mieć wielkiego, zdrowego ptaka. A ona mi kurwa strusia dała.
Kowalski po pracy wrócił do domu. Już ma siadać przed telewizorem, ale w pewnym momencie słyszy charakterystyczne głosy dobiegające za ściany. Po czym wnerwiony mówi do syna: Już mnie wkurwia ten sąsiad! Mógłby ciszej dymać te swoje panienki! A syn rzecze: Tato, mama godzinę temu miała wam powiedzieć to samo. I co? Powiedziała? Nie wiem, jeszcze nie wróciła. Młody chłopak przyszedł do apteki. Stremowany poczekał, aż wszyscy wyjdą. Gdy został sam z aptekarzem, aptekarz mówi do niego: Co? Pierwsza randka? Gorzej! Jutro idę w gościnę do mojej dziewczyny i będę przedstawiony jej rodzicom. Po czym aptekarz mówi dalej: Młody, weź paczkę prezerwatyw. Młody się rozkręcił i mówi do aptekarza: Wie pan co? Daj pan dwie. Jej matka też fajna dupa. Na drugi dzień chłopak jest w gościnie, został podany obiad, później ciasto i tak dalej. Po trzech godzinach chłopak się nic nie odzywa, dziewczyna bierze go na bok i mówi: Jakbym wiedziała, że jesteś taka cipa, to w życiu bym ciebie nie zaprosiła. A chłopak odpowiada: Jak ja bym wiedział, że twój ojciec jest aptekarzem, to również bym tu nie przyszedł. Pewien facet wyjeżdżał na trzy tygodnie w delegację i mówi do swojego sąsiada przyjaciela: Słuchaj stary, wyjeżdżam na trzy tygodnie w delegację, bardzo bym prosił, abyś przypilnował mi żony. W momencie, kiedy raz mnie zdradzi, to wyrywaj jedną sztachetę z mojego płotu. Po trzech tygodniach mąż wraca, patrzy, a w płocie brakuje tylko dwóch sztachet. Mówi sobie, mmm, no nie było tak źle. Po czym wchodzi do domu, a żona rzuca mu się na szyję i mówi: Kochanie, dobrze, że jesteś, gdyż pod twoją nieobecność ktoś trzy razy rozebrał nam płot. W hotelu trzech facetów poderwało trzy napalone kobiety. Telefonistkę, ekspedientkę i nauczycielkę. Na drugi dzień rano zdają relację i ten pierwszy mówi: Panowie, z tą telefonistką to było dziwnie. Kiedy ja fajnie się z nią bzykam, to ona przerwała połączenie. A ten drugi mówi: Panowie, u mnie też nie najlepiej było z tą ekspedientką. Kiedy ja dobieram się do jej małej, to ona mówi: proszę zapłacić, bo nie wydam towaru. A ten trzeci rzecze: Panowie, to jest też nic. Ja z tą nauczycielką ostro się bzykam, a gdy skończyłem, ona do mnie mówi: proszę powtórzyć jeszcze raz bez pauz i stękania.